No, no, no Macieju, ja już, ja już siebie wyłoniłem.
No.
Chciałbym ciebie też przywitać.
Ja też chciałem ci powiedzieć takie słowo, które zanika.
Tak.
Cześć, czyli oddaję też cześć.
No, serwus tobie. To chyba nie pasuje, ale Maciek, zobacz, bardzo mało ludzi w okularach nas ogląda dzisiaj i w ogóle.
Tak. Skąd, skąd ty to wiesz? Przecież my patrzymy na scenę, a z tyłu nic nie ma.
Nie, nie, ja, ja, ja przezieram przez, przez, przez monitor.
Monitor.
No, no i będziemy teraz z, wspominać różne rzeczy.
Mhm. Bo już minęło tyle czasu, ty masz na to takie słowo, że szmata.
A, szmata właśnie.
No właśnie.
I bardzo wielka szmata czasu minęła, odkąd, odkąd mm, wspominamy. Także zapraszamy.
Tak, to będzie...
A co?
Tak, odcinki.
Kogo? Odcinki. A dzisiaj odcinek pierwszy. O, zobacz.
To jest nasza koleżanka, ale my będziemy umownie mówić pani. Także też będziemy mówić, jak my będziemy występowali, że to...
Tak, bo to są, bo to są koleżanki z pracy.
Tak.
Tak.
Z tego działu.
No, to pani jest z działu, to widać chyba.
Odcinek pierwszy.
Koleżanka z działu.
Gąski, gąski do domu, boimy siebie, czego wilka złego, gdzie on jest? Lasem, co robi? Trzy zęby, gąski. Gąski, gąski do domu, boimy siebie, czego wilka złego, gdzie on jest? Że lasem, co robisz trzy zęby? Gąski, gąski dom. Gąski, boję siebie. Tylko wilka złego, gdzie on jest? Że siebie. Gąski, gąski do domu, boimy siebie. Czego wilka złego, gdzie on jest? Żelasim, co robi ten sztuczny wilk? Ostrzy zęby, trzy zęby, trzy zęby, ostrzy. Gąski, gąski, gąski do domu, boimy siebie, czego wilka złego, gdzie on jest? Żelasem, co robi ostrzy zęby? Do domu, boimy siebie. Czego wilka złego, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Czy są ostrzy zęby? Skidam siebie tylko.
Gąski, gąski do domu, boimy siebie. Czego wyka złego gdzie on jest z lesem? Co robi ten straszny byk? Ostrzy zęby, trzy zęby, trzy zęby ostrzycy. No to <laughs> skończyłam śpiewać już.
Super. A wiesz, że na przykład czemu ludzie nie mają e, jamników krótkowłosych tak dużo jak szorstkowłosych? Bo jak na przykład gonią te jamniki, jak im uciekają, to jak jest na deszczu jamnik krótkowłosy oślizgły, to oni nie są w stanie go złapać, bo im się wymsyka, wymysk, wymsyka z ręki, a szorstkowłosy się zahacza o, te, o, o ręce.
Będzie śpiewać.
Dobrze. Dobrze. Na wiejską zabawę w chacie zbójnikowej zawitała Jędryczka. Wzięła z sobą łaciatą krowę. Dobrze. Krowa muczy, krowa buczy, w brzuchu bardzo krowie burczy. Pewnie by coś zjadła. Mm. Więc zabiera się do wędlin, więc dobiera się do sadła. Dobrze. Krowa zżarła, krowa zżarła wszystkie przysmaki. Został tylko torcik, torcik nie byle jaki. Mm. Dobrze. Uważaj. Przejście. Dobrze. Krowa łakomczucha, burczy krowie z brzucha. Krowa łakomczucha.
Krowa,
Krowa łakomczucha, burczy krowie z brzucha.
krowa.
Szaleństwo. Dobrze. Uważaj. Powrót z przejścia. Dobrze.
Uciekłem na ganek i na ganku stoję. Jestem już bezpieczny, krowy się nie boję. Jaki jestem? Nie wiadomo. Dlaczego? Bo jest krowa niebezpieczna. Dobrze. Uważaj. Uważaj. Krowa się przybliża, język oblizuje, a ja krowie w łeb wrogi torcik lokuję, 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 lokuję,
Lokuję.
Lokuję.
lo, lokuję. Podchwytujcie lo, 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 lokuję, dobrze? Lo, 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 lokuję, lo, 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 lo. Dobrze. Znaczy nie teraz, teraz. Lo, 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 lo.
Lo, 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 lo.
Dobrze. Lo, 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 lo. Lokuję, lokuję, lokuję. Dobrze, lokujecie.
Lokuję.
Śmiało. Lokuję. Szaleństwo, niech to trwa. Uważaj. Uważaj. I już krowa niebezpieczna przestała być groźna. I już się skończyła historia ta. Szaleństwo. Laso będę robił, laso, uważaj, na laso graj. Laso na krowę. Laso na cały świat. Niech cały świat ogarnie szalone laso. Laso szczęścia. Ha! Ha! Kocham cię wszyscy. Radość, kraj radość. Mm, krowa łakluczucha, burczy krowie z brzucha. Mm, uratowan torcik jest. Uratowan torcik jest. Uratowan torcik jest. Oh yeah, oh yeah. Lo, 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 lo. <laughs> Dobrze, koniec. Dziękuję. Kocham cię, wszyscy.
Hm. Taka sytuacja.
Czekaj, czekaj, coś mi to przypomina.
To tak jakbyśmy byli z babcią na tych, na wywczasach w Łomży.
Dzień dobry. Przepraszam bardzo, są jakieś wolne miejsca w sensie przestrzenie?
No, no niestety, no wszystko jest zajęte.
No, a, a, ale to co, to, to, to wszystkie siedziska są okupowane?
No, wygląda na to, że tak, bo tutaj jakaś...
A. No tak, jak wszystkie siedziska okupowane, to wnoszę, że, że brak wolnych miejsc po prostu jest, tak? A panowie tak bardziej widzę, piszą, notują niż rozmawiają, co? A co tam panowie tak popisujecie, co?
Nie, nie, no to, to tak trochę nie wypada powiedzieć.
A no to chyba, że jakie brzydkie rzeczy, donosy, policzki słowne. <laughs>
Nie, nie no, gdzie tam policzki słowne, no. Poezję piszę.
Nie, no, przeczytajcie to przez... Jest y, środowisko ciekawe.
Ale nie, no ja się wstydzę, to, to ty czytaj to.
No to, to ja mam tak, właśnie to jest świeża sprawa. Mamusiu, mamusiu, ojcze, ojcze. No i tyle na razie mam. No ale...
Nie no, skoro, skoro matkę macie malutką, a ojca żeście pochowali.
A skąd pan to wie?
No jak to? Skąd? No, no mamusiu, mamusiu, no to, to, to raczej malutka, no a ojcze, ojcze to, to chyba raczej już po wszystkim, nie? No nie?
Jednak ta poezja to tak naprawdę dwa słowa.
No?
Zresztą chyba tak to na, z tego wynika, co napisałem, ale pan też to świetnie zinterpretował.
Nie, no świetnie.
A tata, widzisz, mówił, żeby uważać z poezją, a to widzisz.
Nie no, coś ty to się tam będziesz uważał, coś ty, no coś ty, no. no. A, a propos tej, tej waszej mam, mamusi, co to malutka jest, to też się nie musicie frasować, to przecież są, są na świecie malutkie kobiety. No, nieopodal wczoraj patrzę na y, rogu y, z rondem Chląda, malutka kobieta mi idzie w kółeczku. No,
Ale cios!
no, oczy... no oczywiście też są mężczyźni, czy też, <laughs> jak ja ich tu nazywam, partnerzy, no, którzy gustują y, w paniach y, solidnych, zbudowanych, na fundamentach, co się zowie, y, w pewnych y, takich. No. No sam zresztą mam no, <laughs> małżonkę, to jest świetna kobieta, no, kilkakrotnie wyższa ode mnie. No. Jest zresztą kuzynką niejakiej Agnieszki, ale to nie musicie pamiętać, to dawno było, no. No, no ale a propos dziwnych imion, no to ona też yy, yy, poprosiła o zmianę imienia, no, bo miała na imię Violetta, no.
A co za cios!
To ja jej zaproponowałem Adrianna, no to mówię, no to dobra, no ale ona, że nie bardzo, nie bardzo, no to, no to ja mówię, niech będzie w, w drodze kompromisu Paula. No.
No nie, to musiał być cios.
Panie, już mi pan tu trzeci raz kompletnie z tym, z tym, z tym, z tym ciosem, no nieadekwatnie wchodzi, no.
No przepraszam, myślałem, że, no, że w ten sposób y, pomagam, że...
No ale właściwie w ogóle pan nie pomaga, no w ogóle pan, pan nie pomaga, no.
No to ja może zasnę na moment.
Tak, tak, niech pan, nie pan ten, zaśnie na moment, no. I po co, i po co te nerwy, no? No i ta moja Paula, no to, no to ona też, o, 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 jak pan, gdzie głowę nie położy, to śpi. No. To ja może opowiem <laughs> sen Pauli, bo, bo ona śni, no. Yy, jak będę się zwracał w tę stronę, to będę yy, deklarował jako Paula, a w tę stronę będę, będę deklarował jako moja skromna osoba. No słuchaj, a wiesz, że śniła mi się wczoraj Gosia z wizytą u ortodonty? Ta? I co? No Gosia strasznie tego ortodontę irytowała. No ale jak irytowała? No, no mówiła, że jest, że jest niski, że jest otyły, że, że, że ma nieciekawy gabinet. Jak nieciekawy gabinet? No mówiła, że, że, że nic ją tam nie interesuje. No ale co? Nic ją tam nie interesowało? No mówiła, że nie. Paula, a ty pytałaś dokładnie? No potem wspomniała, że może ją porywa sama atmosfera miejsca. <laughs> No, kochana Gosia. No, no, kochana. No, no i taki właśnie to ten, ten, ten sen.
Przepraszam bardzo.
To, to może ja... Oczywiście, to, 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 proszę bardzo, żeby tak nie...
Się zakręciło się.
O, dobrze, o, dobrze.
No.
No, do kolejnego wagonu, bo to ludzie przechodzą. I, i, no i, no i, ta, i, i ten ortodonta, no bo się powracam do, do opowieści, no to tej naszej Gosi chyba też nie polubił. A ona, pomimo tego, ona ma taką smykałkę, ona wycyganiła taki fragment, taki fragment aparatu <laughs> do zabawy. No, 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 w bardzo dobrym stanie, utrzymany, jakiś rodzaj renowacji tam był. No, podobno po osobie niepalącej.
Także to się Gosi bardzo, bardzo udało. No, no jak te moje dziewuchy wracały, to ja tak patrzę od tego ortodonty jak wracały. Ja mówię, patrzę, a ona, mówię, Paul. Ja mówię, Paula, Paula. A ona ma te, ona ma e, krótkie włosy i okulary. Ja mówię, Paula, czyś ty zwariowała? Paula. Mówię, może byśmy te, yy, wrócili do, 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 do jakichś czasów. No i, i od razu, od razu jej takie, takie warkoczyki, <laughs> pieguski, cała, cała buzia pieguskowata. <laughs> Zabawa. Warkoczykami. No. I <laughs> mówię, yy, kontynuując, mówię tak, a, Paulinka, siadaj sobie na mój taborecik, bo to taki taborecik miałem. <laughs> Mówię, zawiozę cię do Paryża, a może nawet i do samej Francji. O, no, guzików ci na... <laughs> nakupię, zabawa. No bo guziki były modne. I tak zacząłem tą moją Paulinkę obdarowywać, a to jakie wloty powietrza kupiłem, a to, a to, a to jadłospis przywiozłem z jakiej bardzo dobrej restauracji, a to się Paulinka oblizywała, mówiła, a to se pojadł. No i też panom tutaj chciałem <laughs> obdarować takim radyjkiem skromnym, no ale <laughs> radyjko radyjkowi, radyjku, radyj, radyjk, nierówne.
A co? O co chodziło?
Nie, właśnie nie wiem, coś...
No, rad, mówię, że się zakapłoczkałem się w radyjku. Tak, żebym <laughs> piosenkę panom <laughs> zadedykował, co? Z szeroko pojętego koncertu życzeń, co? Z paputków mojej babuni byśmy zadedykowali mamusi. To co? Prosić się nie dam, do wykonawstwa przystępuję, tak? <laughs> No, dobrze. To ja... O, o, dobrze. Taki mam. Z paputków mojej babuni raz, dwa, trzy. Rozlega się historia sprzed dobrych paru lat, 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 lat. Z paputków mojej babuni. Tak los chciał, tak los chciał, tak los chciał. Wow, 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 wow. Co? Panowie? <laughs> Dalibyście teraz głosy? Orły, sokoły, oposy? Co? Panowie! I co? I cała sala. Panowie? I sala.
Co śpiewać? Wow, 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 wow.
Tak. Wow, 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 wow.
Wow, wow. Nie, nie ma problemu, już lubimy się.
Świetnie. Wow, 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 wow,
Wow, wow,
Zawsze się można poznać trochę w pociągu, nie?
wow. To świetnie. To bardzo dobrze. Wow, wow.
wow, wow.
Ale macie krtanie żelazne, stalowe.
No przepraszam, no...
Ale...
No może pan wszedł do przedziału, przecież wiadomo, że wózek i pasażer w jednej przestrzeni korytarza się nie, nie zmieści.
No...
Nawet jak pan by się tak roz, rozpłaszczył, to przecież nie przejadę.
No ale... No ale... Nie, no... No to ja... Ja spróbuję, no ale to... No widzi pan, y, opory. Występują opory. No. A, a w ogóle tak... A czy... A czemu pan jest w ogóle wilkiem?
Ale ja nie jestem wilkiem, jestem ćmą barową. No po prostu kierownik składu taką animację dokłada. No, roznoszę jako ćma.
No, to ja... Tak, no, to, do, tak. To ja do szeroko pojętego sanitariatu pójdę, bo, bo, bo też są sytuacje, wiadomo, człowiek też musi.
Proszę bardzo. <clears throat> Panowie, poczęstunek, napoje termiczne, napoje zimne, napoje gaz, napoje...
A przepraszam, a pan czemu jest wilkiem?
Ale ja nie jestem wilkiem, jestem ćmą barową. No kierownik składu taką animację dorzuca, żeby się milej sprzedawało, milej się podróżowało. No takie tam urozmaicenia, piosenki mi każą śpiewać na przykład takie. Jambarał wyćmeł, jambareł wyćmeł, kanapkę mam tu dla ciebie. Weź sobie tę lub tę, bo się zeschły już. Jak ugryziesz, posypie się kurz. A to był żart, bo kanapka jest świeża, z kiełbasą z jeża. No takie głupoty mi każą śpiewać, no niby to ludziom jakoś tam urozmaica.
Ty, stacja jest.
Ty, bo do nas nasza stacja jest, no.
Mówiłem ci.
No a tu się wózek zaciął, no. Zaciął się i, i nie pójdzie, no.
No jak, jak się zaciął?
No normalnie się zaciął, no, no, no nie,
No jak się...
Ale nie wyjdziemy,
No, no, no jak nie wyjdziemy?
nie wyjdziecie, no.
No,
przecież, przecież, przecież my tu wysiadamy, no.
No takie przedziały robią, że wózek się wcina i
No ale, no.
no ale jakie...
<laughs> no, no panie, no to no, no takie przedziały, że no z, z wózkiem.
No ale jakie przedziały? No co przedziały? No przecież musimy wyjść, przecież my dojechaliśmy do stacji, no za chwilę ruszy.
A panie, co mnie to obchodzi, człowieku? Uspokój się, siadaj, ruszy, pojedziesz.
No jak?
No, no co
No panie, no...
No ale...
panie, panie, spokojnie, kanapeczkę, am, am.
No rób pan coś, rób pan coś z tym!
No, to, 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 ale rób, sam zrób.
No, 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 no.
Usio, no, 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 cisz, o, już pojechał pociążek. Siadajcie, siadajcie, panowie.
No to proszę pana.
A proszę pana, koniec poczęstunku, przestań ci jechał.
A ja chcę... Mam... Mam pro...
A to.
Protest! Mam!
Muszę chwilę zostać sama, żeby jakoś się pozbierać. Muszę chwilę zostać sama, żeby jakoś się pozbierać. Muszę chwilę zostać sama, żeby jakoś się pozbierać. Muszę chwilę zostać sama, żeby jakoś się pozbierać.
Muszę chwilę zostać sama,
Jesteśmy już dosyć renomowanym zespołem.
jakoś się pozbierać.
Gramy od siedmiu, ośmiu lat na weselu Hanki i Marcina.
Muszę chwilę zostać sama,
Na razie bez większych sukcesów. <laughs> Co za dzień.
żeby
What a night.
jakoś się pozbierać. Muszę chwilę zostać sama, żeby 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 jakoś się pozbierać. Muszę sama, żeby zbierać. Muszę sama, żeby jakoś się pozbierać. Mm. Muszę chwilę zostać sama, żeby jakoś się pozbierać. Muszę chwilę zostać sama, że, żeby jakoś się pozbierać. Mm.
O, pan wjeżdża.
O! A wjeżdżanie pana oznacza nasz powolny koniec.
Zobaczymy, czym nas dzisiaj pan zakończy.
Posłuchajmy. Dobranoc.